Witam wszystkich bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym. Taki odcinek na szybko, na spontanie, bo no nie ma co nagrywać, no. Tylko marchewkę i pokażę wam na szybkości, jak wygląda nowa buda. Jeszcze o, samiczka. Rób coś. <laughs> Nie ma co nagrywać z tego względu zima. Prac tak nie ma. Już niektóre króliki dostałem marchewkę. W ogóle ta samiczka miała wykot. <laughs> Przyszedłem sobie, nie wiem, dwadzieścia minut szybciej. Patrzę, patrzę, a młode leżą, padnięte wszystkie. No. Cztery młode miała. No troszkę nie w terminie, bo to za szybko. Dzień szybciej. Termin miała na jutro, no ale no. No szkoda, no troszkę szkoda. Pójść do tamtego samca, którego zakupiliśmy znajomym. Yy... Samiec jest bardzo ładnej budowy, wchodzi z bardzo dobrego hodowcy. Samiec ma pięć i pół kila. O, gdzieś, gdzie tu wszedłeś? pięć i pół kila, daliśmy za niego sto, sto dwadzieścia złotych na spółkę. Samiec jest u niego z takiego powodu, że ja mam na polu, a samiec był cały czas hodowany w stajni, czy stajni, no w pomieszczeniu po prostu. On ma swoje króliki w pomieszczeniu, to stwierdziliśmy, że do niego pójdzie. I, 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 i. No i samczyk jest u niego. Wczoraj też króliki zostały gałązkę sosny. No, trochę mi zostało jeszcze tej sosny. No. No i widzimy się w kolejnym materiale. Po cięciu. Tutaj jak widzicie jest kolejna buda, znaczy trzecia i ostatnia buda jest zrobiona. Na razie są w niej worki z sianem i cztery worki ze słomą, bo wziąłem sobie, ogarnąłem balata trochę. Troszkę mi się do niego wody dostało i troszkę mi się zepsuł. Znaczy zaczął po prostu ten... Mm, no, psuć się po prostu. Dostał wody i zaczął mi, jakby to powiedzieć, no, ta woda zamarzła I jakby, no, jak go rozprułem, to ta woda jeszcze była zamarznięta. Nie no, jeszcze raz. A wracając do samca, to samiec u nas pokrył dwie samice i będę musiał też jutro, będę musiał jutro albo pojutrze będę musiał też patrzeć, czy samica ma, się pędzi, czy ma cieczkę, czy, czy nie ma. Na razie patrzyłem u niej, to nie ma. No i trzeba będzie zanieść tę samicę też do samca. No ale no, co zrobisz? Też ostatnio pokryłem samicę bossa, bossa belga szynszylowatą srokaczem, gdyż już ponieważ samiec jest za młody. Mój bossa, ten samiec bossa jest jeszcze za młody. Ma dopiero niecałą, nie, on ma cztery i pół miesiąca, już będzie miał. Plus minus już tam. Nie pamiętam dobrze, musiałbym zobaczyć sobie w kalendarzyk, ile ma. No ale coś takiego będzie miał pewnie. Gdzie tu fajfu zaglądasz? No i zakociłem sobie, znaczy dopuściłem tą samicę sobie do samca srokatego. Akurat nie mi się udało, bo samica miała yy, cieczkę i się pędziła i samiec ją pokrył cztery razy. Więc powinna mieć te młode, też nie powinna, bo to nie wiadomo, no to też zależy od tego samca, jaki, bo już długo ten samiec nie był używany przy samicach, prawie wszystkie były te yy, pokryte i czekałem też tylko z tą samicą yy, na pokrycie, ale stwierdziłem, że też mi kolega mówił, żeby ją pokryć cały czas tym samcem, sam, tym samcem, ale stwierdziłem, że nie będę jej pokrywać, poczekam sobie do czerwca, ale no, no trochę szkoda mi tej samicy, bo ona ma prawie sześć kilo i stwierdziłem, że jak ją zapasę, to wtedy będzie ją trudno yy, wychudzić, więc pokryłem ją sobie tym samcem, a wszyscy młode albo nie wiem, albo sprzedam mieszane parę, albo coś zostawię, albo pójdą na, no, na tuszkę. Jeszcze nie wiem, co zrobię, ale no, jest jeszcze czas na to, więc mam chwilę czasu, żeby pomyśleć, co z młodymi zrobię. No więc właśnie szkoda mi młodych od tej samicy. Strasznie mi szkoda młodych od tej samicy, no ale no co zrobisz? No nic nie zrobisz. No to to jest pierwiastka, to nie ma co się dziwić, że nie miała tych młodych, że nie wychowała tych młodych, czy nie umiała, no ale no przyszedłem, no to młode leżały i ani gniazda, nic nie było. Więc no troszkę lipa, lipa. Ale za to Gdzie mi tu zaglądasz? Gdzie mi tu zaglądasz? O, maluszku. Ale za to ta samica wychowała taką bandę młodych. Jedzą sobie, chrupią marcheweczkę. Młode też pójdą na sprzedaż. Nie wszystkie, ale pójdą. Bardzo mi zależy o, o tym króliczku malutkim. Nie wiem, czy jeszcze nie, jeszcze nie wiadomo, czy to jest samiec, czy samiczka. Czy będzie samiec, czy samiczka, i tak ją sobie, i tak go sobie zostawię. I też bym sobie zostawił takie o. Te mi się bardzo podobają. Nie wiem, czemu takie wyszło, ale bardzo mi się podobają. Króliczki są, widać, że są najedzone. Nie ma, nie mają żadnej choroby, choroby, choroby. Więc bardzo ładnie samica je wychowała. Przy tych mrozach, co by udało jej się taką gromadkę wychować, więc no. Udało się samiczce. Chrupią sobie wszystkie marcheweczki. O. Ta też ładnie najedzona, albo najedzony, jeszcze nie wiem, ale na pewno sobie zostawię z dwie samice z tej gromadki. Chciałbym jednego samca. Reszta albo pójdzie na tuszkę, no albo na sprzedaż to cało, w całości, więc no, jeszcze zobaczymy. No to w tym dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Klikajcie dzwoneczek, klikajcie, klikajcie przycisk subskrybuj i dzwoneczkiem. Bardzo by mnie to cieszyło, bo chciałbym się rozwijać w kierunku YouTube'a troszeczkę. Więc na wiosnę i w przyszłym czasie będą lepsze materiały, żeby były lepsze materiały, lepsza jakość i zostawiajcie łapki, zostawiajcie łapki w górę i cześć i czołem, siemanko.